Niesamowitą rzecz i bardzo brzemienną w implikacje powiedział był Donald Tusk. Zwróćcie Państwo uwagę, bo może nie wszyscy zauważyli, chodzi mi o konstrukcję logiczną, nie o samą treść. Co do treści, no to już o tym mówiłem, jest taka nowa linia obecnie Platformy Obywatelskiej, żeby wmawiać Polakom, że to nie partie rządzące Europą, flirtujące z Putinem, partie, których oficjele po podjęciu szeregu korzystnych dla Kremla decyzji przechodzą gładko na intratne stanowiska w Gazpromie, w innych Rosnieftach jakichś rosyjskich. Tylko nie one stanowią zaplecze polityczne Putina w Europie, tylko partia Vox, Marine Le Pen i inne partie antyestablishmentowe, z którymi się był w Madrycie spotkał premier Morawiecki. I teraz powiada Tusk tak. Problem flirtu z ekstremistami stanowi duże ryzyko, bo zaczyna się myśleć tak samo jak oni. To jest bardzo łatwe, trzeba bardzo uważać, by nie zacząć myśleć tak jak ci ekstremiści. Czyli powiada Donald Tusk, nie wolno rozmawiać z tymi, których on nazywa ekstremistami, bo się zacznie myśleć tak, jak oni myślą. Rozumiecie Państwo? Pierwsza rzecz, która się oczywiście narzuca, to jest <laughs> pokazanie, jak bardzo odeszły oświeceniowe, postoświeceniowe w swoim przekonaniu liberalne elity od zasad liberalizmu. No przecież wiadomo, rozmawiać trzeba próbować z każdym, także z ekstremistą. I oni mają ślady tego myślenia w swojej propagandzie, jeśli mówimy na przykład o procesie, o, o problemach przestępczości. A nie wolno przestępców karać, trzeba z nimi rozmawiać, trzeba zrozumieć, dlaczego, co ich sprawiło, że zeszli na taką drogę, bez rozmawiania nie zresocjalizujemy. A Putin z Rosją trzeba rozmawiać, z bandyckimi krajami, a trzeba rozmawiać, chyba że są malutkie, jak, jak Irak czy Libia, to się je zmiażdży, ale z dużymi trzeba, z Chinami trzeba rozmawiać tego, ale tu się okazuje, że nie można rozmawiać z takimi, którzy inaczej myślą, bo to grozi tym, że się zacznie myśleć w taki sposób, w ogóle to grozi tym, że się zacznie myśleć. I to już jest straszne. A jeszcze zacznie się myśleć w taki sposób jak przeciwnik. Jaki szacunek ma Donald Tusk i jaki szacunek my mamy mieć do tego paradygmatu intelektualnego, w którym on się obraca, w którym się obracają te wszystkie elity, te profesory, te celebryty, ten światek akademicko-artystyczno-naukowy, który tak gorąco popiera, popiera, popiera Platformę, a może raczej tak gorąco nienawidzi, nienawidzi PiSu, że jest gotów poprzeć każdego. Jak wątła jest ta konstrukcja intelektualna, że jakakolwiek konfrontacja w rozmowie z kimś innym grozi, że to wyleci w powietrze po prostu, to się posypie. Zaczniesz z kimś rozmawiać, on ci zacznie przedstawiać jakieś argumenty, <clears throat> że nie jest dobrze na przykład, że inkluzywność to nie jest najwyższa wartość i że w złym kierunku w ogóle świat idzie.
A ty wtedy nie masz żadnych kontrargumentów, ponieważ gazety, które czytasz, intelektualiści, w których się zaczytujesz albo z którymi rozmawiasz, nie dali ci absolutnie nic poza kręceniem nosem i poczuciem, no przecież my jesteśmy najlepsi, my jesteśmy najlepsi, my wiemy najlepiej, skoro my wiemy, to my wiemy i my mówimy. Dlatego, proszę Państwa, na przykład nie ma w żadnych telewizjach, pisowskich zresztą też praktycznie, nie ma tego, co się dzieje w Kanadzie. Bo to jest wyparcie psychologiczne. Tu już nawet nie chodzi o to, żeby nie rozmawiać z tymi, którzy w Kanadzie przegnali Justina Trudeau, który tchórzliwie się gdzieś tam schował, nie wiadomo gdzie przed nimi. To już nawet nie chodzi o to, że, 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 żeby z nimi rozmawiać, tylko że w ogóle ich nie wolno zauważyć. Nie wolno zauważyć rzeczy, które wychodzą poza wąski kanon myślenia elity, ponieważ to grozi, że, że elita zacznie myśleć i zacznie dostrzegać zjawiska, a dostrzeganie zjawisk sprawi, że staną się pisowcami. I dlatego nie, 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 a nawet jednym okiem nie patrz w państwową telewizję. Ona jest oczywiście głupia, źle zrobiona, nikogo nie przekonuje, nikt tego nie ogląda, ale ty, broń Boże, nie patrz, bo to jest straszny obciach. Badania pokazują, to widać, że pisowcy oglądają obie telewizje, natomiast peowcy oglądają tylko T V N i broń Boże nie chcą słyszeć, że są jacyś inni ludzie, że są jakieś inne myśli na świecie. Tak, słusznie, tak, bo rzeczywiście, jeżeli się dowiecie jakiegokolwiek argumentu, choćby z tych, które ja tutaj podaję, to wasz, wasza postawa ideowo-polityczna, jak to się mówiło za poprzedniego komunizmu, zacznie się kruszyć. Ideowa nadbudowa się zacznie walić, jak to Hemar pisał. W zetknięciu z tym, co na przykład iść pogadać na ulicę z takim kanadyjskim szoferakiem i okazuje się, bo proszę na YouTube pozaglądać, mnóstwo filmów o tych ludziach, co oni mówią, co mówią ci, którzy ich popierają, jak ich w ogóle witają e, mieszkańcy Kanady. No, niesamowite przeżycie. Mają swój sierpień w tej chwili i ale okazuje się, że taki y, szofer kanadyjski, który nie dał sobie w głowie namącić tymi wszystkimi cynical theories, o których y, Państwu tu opowiadałem, że on myśli prosto, logicznie, jasno, mówi jest tak, tak i tak i ten intelektualista lewicowo-genderowy e, upada, bo on nie ma co powiedzieć na to, nie odpowie. Dlatego zobaczcie, jak Donald Tusk zdemaskował po freudowsku swoje środowisko, nie rozmawiać, ponieważ się zarazicie tamtym myśleniem. Trzeba nagrać kiedyś większy filmik o tym, dlaczego nienawidzę słowa populizm, które właśnie to jest, jest takim stemplem oznaczającym, że tego, tego, tego nie wolno dotykać, bo jak dotkniesz, to z ciebie pisowca zrobi. Jeszcze zaczniesz myśleć, co gorsze, zaczniesz myśleć tak jak przeciwnik, bo, bo przeciwnik myśli, a ty nie. W związku z czym w tę pustkę się wedrze.
Tyle, jedno krótkie zdanie, a od czasu jak Donald Tusk walnął to, chciał na intelektualistę wyjść i walnął to ten sławny swój, że Polska to nienormalność i, i do dzisiaj to za nim chodzi, to chyba teraz drugi raz powiedział coś równie, równie głębokiego i co jak zwykle znowu mimochodem niechcący. Ważne rzeczy to on mówi wtedy, jak, jak ma, jak mu się wymsknie po prostu. A skoro się o wymsknięciu, to teraz jest druga rzecz z wczorajszego dnia. Mój Boże, zapomniałem zacząć od tego, że to wtorek pierwszego luty. <laughs> Przepraszam, pierwszego luty dwa tysiące dwudziestego drugiego. Żeby Państwo mogli, jeżeli nie macie pod ręką metki tego komentarza, żeby Państwo go sobie mogli zlokalizować w czasie. Więc e, tłumaczy się w e, gazetach e, pan Rafał Trzaskowski przede wszystkim, ale i inni obłudnicy, którzy się zachwycali pokazem fajerwerków Jerzego Owsiaka i Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, a wcześniej gromy ciskali, że nie wolno fajerwerków, bo psy się boją. Nie wiem, mój pies się nie boi, szczerze mówiąc, ale dobra, może inne się boją. Natomiast wytknięto oczywiście hipokryzję panu Trzaskowskiemu, że na Sylwestra wzywał, żeby nie strzelać, a tutaj sam odpalał fajerwerki Owsiakowi. No, Owsiak, przepraszam, mówi, że nigdy więcej już fajerwerków nie odpalą, czyli to tak trochę pyrrusowe zwycięstwo pisowców, bo obłudnika wyśmiali, ale dali im argumenty teraz silne, żeby znowu jeszcze bardziej wariowali w Sylwestra. Natomiast zupełnie co innego zwróciło moją uwagę. Z organizatorem wydarzenia była Fundacja WOŚP i to ona jest odpowiedzialna za wczorajsze fajerwerki. W związku z tym, że nie była to impreza masowa, nie była wymagana zgoda miasta, powiedziała Polskiej Agencji Prasowej rzeczniczka Stołecznego Ratusza Monika Bełt-Lutyk. Nie była to impreza masowa. Widział ktoś z Państwa to? No już nie mówię, że w T V N-ie to już impreza no tak masowa, że po prostu sto pięćdziesiąt procent Polaków. Nie, ale tak naprawdę niewątpliwie, jeżeli to nie była impreza masowa, to w ogóle nie ma imprez masowych. To w takim razie należy z, z ustawodawstwa wycofać to pojęcie i w ogóle dać sobie święty spokój. Natomiast jeżeli to była impreza masowa, a była, a nie była zgłoszona jako impreza masowa i miasto o tym wie, to znaczy, że śmierć Pawła Adamowicza niczego ani Owsiaka, ani tych wszystkich ludzi nie nauczyła. Znaczy, że dalej jest tam taki sam tupolewizm. Imprezy nie są zgłaszane jako imprezy masowe, w związku z czym nie są tam przestrzegane żadne przepisy, nie ma karetki pogotowia na podorędziu, nie ma należytej ochrony, nie ma procedur zabezpieczających na wypadek, gdyby wybuchła panika w tłumie, nie daj Boże, ktoś coś odpali, coś się zapali, ludzie zaczną biegać w tej we w te. W każdej chwili imprezy Owsiaka grożą tragedią. Tak jak to mówili już na przystanku Woodstock amerykańscy rockmeni, którzy byli przerażeni, że nie widzieli, żeby ktoś tak lekceważył procedury bezpieczeństwa jak tam. Tak jak to ta tragedia w Gdańsku przed kilku laty pokazała, że Każdy psychopata może wejść z takim nożem półmetrowym niemalże, prawda, i, i przez minutę szlachtować człowieka na scenie. Żadnej ochrony, żadnej procedury, niczego. Karetki też nie ma, bo to jest zajęcie pasa ruchu. Nie ma. I prawo nie jest dla świętych, a Jurek jest świętym prorokiem, w związku z czym robi te swoje imprezy na rympał, byle jak, tupolewistycznie i Ratusz Warszawski potwierdził przy okazji, że y, ich to nic nie obchodzi. Na tle tego, proszę Państwa, takie drobiazgi jak to, że wchodzi w życie ustawa o elektromobilności, którą śmiało nazwałbym ustawą o elektrodebilności, i której to ustawy przejawem jest to, że do centrów miast będziemy mogli wjeżdżać za specjalną nalepką, bez tej nalepki pięćset złotych mandatu, ale ta nalepka w każdym mieście będzie inna. Czyli przed wyjazdem do jakiegokolwiek miasta trzeba iść najpierw tam kupić do Łodzi to łódzką nalepkę, do Skierniewic skierniewicką, do jakichś tam innych inną, bo taką ustawę obecna władza wymyśliła, a samorządy, które niby obecną władzę krytykują, radośnie podchwyciły. Elektrodebilność w pełnej krasie. Na koniec, zdaje się, mamy dzisiaj, właściwie wczoraj mieliśmy newsa, który ma nas ucieszyć. Jesteśmy znowu w militarnym sojuszu z Wielką Brytanią. Tak, mam przypominać, kiedy byliśmy w, wielki, w sojuszu z Wielką Brytanią. Mam przypominać, jak żeśmy wyszli na tym sojuszu z Wielką Brytanią. Profesor Marek Cichocki kiedyś bardzo trafnie ujął. Z Wielką Brytanią można uprawiać politykę tylko w jeden sposób. Dać jej się okłamać i wykorzystać. Nikomu nigdy z Imperium Brytyjskim się inaczej nie dało pracować. To co prawda już nie jest imperium. Ja wiem, Państwo podejrzewają, że jakieś osobiste urazy przeze mnie przemawiają. Zapewniam, że nie. Informacja o tym, że jesteśmy w sojuszu z Wielką Brytanią, jakbyśmy nie byli członkiem NATO i oni też nie byli członkiem NATO i tu jakieś dziwne, nie wiadomo co znaczące ruchy są wykonywane, no wcale mnie nie ucieszyła. Tak to powiem. Przyjrzymy się temu bliżej, zobaczymy to w następnych, w następnych spotkaniach i w następnych komentarzach dnia rozważymy. No, to tak.